Spotykamy się w pewnym sensie w Świnoujściu, bowiem w kontekście świnoujskiej wystawy Dom Polski Elementarz Dizajnu. Tutaj nasza wystawa kończy bieg. Jest to swoistego rodzaju epilog, podczas którego przyglądamy się eksponatom szczególnie związanym z tym rejonem Polski, bowiem wśród eksponatów, które reprezentują polskie wzornictwo przemysłowe, takie, które w bardziej zawiły lub mniej zawiły sposób nawiązują do morza, natury czy naturalnych polskich zasobów. Znajdziemy tu serwis, błękitny serwis Dorota Lubomira Tomaszewskiego, znajdziemy paterę Ryba Jana Sylwestra Drosta i znajdziemy kamień polny, z którego doskonałe akcesoria wytwarza Maja Ganszyniec, ale to oczywiście nie wszystko, po nieco więcej zapraszam na stronę miastoholizm.pl. Zaprosiłam Cię do spotkania i do rozmowy na temat designu, na temat estetyki w kontekście Świnoujścia, bo wiem, że Świnoujście w pewnym sensie jest Twoim drugim domem.
Tak, ja szukałem w swoim życiu takiej wyspy, takiej oazy i znalazłem 44 wyspy, <laughs> czyli Świnoujście, miasto, które na właśnie 44 wyspach leży. Na co dzień mieszkam, pracuję w Szczecinie. Później udało mi się rozpocząć współpracę ze świnoujskimi instytucjami, ze świnoujskimi animatorami kultury. No i tak jakoś zostało i współtworzę tam między innymi festiwal Fama, Grechuta Festiwal, Miasto Kobiet. No i wszystkie te wydarzenia oczywiście, wybacz, użyję tego określenia, ale ociekają i kipią sztuką. Nie tylko użytkową, ale myślę, że poznając Świnoujście, dotknąłem sedna tego, o czym chcemy rozmawiać.
Tak jest, bo ja bardzo chętnie Cię o to Świnoujście dzisiaj będę pytać i wypytywać wręcz. Nasza wystawa niestety w Świnoujściu odbywa się wyłącznie za pośrednictwem internetu. Eksponatom możemy przyglądać się w sposób wirtualny i o tym Świnoujściu też możemy mówić w pewnym sensie w sposób wirtualny, mając nadzieję, że za czas jakiś w realu tam pojedziemy i będziemy się przyglądać temu, o czym być może nam dzisiaj powiesz, te meandry, które nam przybliżysz. Świnoujście to jest kurort, to nie jest zwykła nadmorska miejscowość, ale kurort, który z estetyką od wielu lat, od setek lat ma wiele wspólnego. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Świnoujście to tak naprawdę dwa miasta. Świnoujście właściwe, czyli Śródmieście czy osiedla, blisko 40-tysięczny organizm miejski żyjący swoim własnym rytmem, nieco innym niż wielkie jakieś molochy miejskie. Tam jest po prostu przyjemnie. Druga część Świnoujścia to dzielnica uzdrowiskowa, której bliżej do tego eleganckiego, kurortowego sznytu, o którym wspomniałaś. Właściwie niemalże wielkościowo jest to bardzo podobne. Ta część nadmorska poraża rozmachem, blichtrem, setki hoteli, pensjonatów, ośrodków wczasowych, kilka promenad i wszystko faktycznie w takim sznycie wysokiej klasy, pewnego wysmakowania, myślę, że tak należałoby o tym powiedzieć. I tutaj nie sposób o Świnoujściu jako kurorcie, nie sposób nie odnieść się do historii. Do historii całej wyspy Uznam. Myślę, że najlepiej to obrazuje nazwa sąsiadujących ze Świnoujściem trzech niemieckich wczasowisk, Kaiserbader, czyli cesarskie kurorty, które w połowie XVIII wieku zostały odkryte, jakby przeistoczyły się, przeobraziły się z małych miejscowości rybackich w znakomite kurorty, w znakomite wczasowiska, odkryte między innymi przez koronowane głowy. Tam przecież wypoczywał cesarz Niemiec, cesarz Austro-Węgier, a nawet współcześnie to się podtrzymuje, gdyż całkiem niedawno <laughs> wypoczywała na Uznamie obecna królowa Szwecji, Sylwia. Z koronowanych głów to jeszcze na przykład królowa polskiej literatury. Myślę tu o <laughs> naszej świeżej noblistce Oldze Tokarczuk, która właśnie w Albeku, po niemieckiej stronie wyspy Uznam, chwilę po otrzymaniu Nagrody Nobla, blisko kilka tygodni odpoczywała i zbierała siły i myśli. I jeśli spojrzymy na wyspę Uznam właśnie pod tym kątem kurortowym, to zobaczymy coś niespotykanego. Niewiarygodnie zdobna architektura, taki styl kajzerowski chyba tak to można określić, taka hybryda, czy właściwie architektura eklektyczna, będąca połączeniem baroku, neoklasycyzmu. To wszystko jest przepięknie zdobione we wspaniałym sznycie, takim bardzo, bardzo, bardzo dostojnym. I Świnoujście przedwojenne też takie było. No niestety troszeczkę działania i wojenne, i później za czasów słusznie minionych nieco oszpeciły to miejsce, ale ten duch takiego kajzerowskiego kurortu, wysmakowanego, o wielkim blichtrze, cały czas jest widoczny i musimy o Świnoujściu chyba w ten sposób myśleć, a jeśli dodamy do tego to, co współcześnie jest tam potrzebne do wypoczynku, do czucia się w pięknym miejscu, ale to pewnie zaraz do tego dojdziemy, bo mówimy o sztuce użytkowej współczesnej i tych pewnie znaków, śladów będziemy szukać.
Mhm. No właśnie, kiedy ja myślę o Świnoujściu, to myślę o, nie wiem zupełnie dlaczego, o latach 70. Próbuję sobie wyobrazić lata 70. w Świnoujściu, pewnie za sprawą eksponatów, które prezentujemy na wystawie, bo rzeczywiście z tych lat 60., a nawet 50., 60., 70. na wystawie Dom Polski Elementarz dizajnu jest sporo. To myśląc o Świnoujściu, wyobrażam sobie taką scenerię, że w pięknym hotelu, w pięknym lobby hotelowym siedzi przystojny pan z równie przystojną kobietą, oni wszyscy są bardzo eleganccy. W tamtych czasach zapewne palą jeszcze papierosy albo cygara. I to wszystko jest owiane jakąś taką elegancją, być może tajemniczością, być może, nie wiem, za dużo naglądałam się serialu 07 Zgłoś się i to gdzieś tam weszło do mojej głowy i skojarzeń, ale trochę tak myślę o tym Świnoujściu, że to nie jest miasto, które składa się z malutkich pensjonatów, nie do końca dopieszczonych estetycznie, ale właśnie z takich pięknych, przygotowanych od fajnego, dobrego klienta przestrzeni publicznych.
Znakomicie dobrałaś te eksponaty mówiące czy wskazujące na Świnoujście. I tak też mi się to kojarzy, że wszystko, co w tym mieście stanowi sztukę użytkową, wystrój, to uzupełnienie pięknem naszego życia, jest powiązane z morzem, z przyrodą, odniesienia do wszystkich tych marynistycznych skojarzeń. Tak było, ale ja zapewniam Cię, że tak jest. Pracując w Świnoujściu, jestem bardzo często gościem świnoujskich hoteli i faktycznie zwracam uwagę na to, w jakiej przestrzeni się poruszam, jak jestem goszczony. Dwa bardzo chyba dobre przykłady, szczerze mówiąc, te najnowsze inwestycje. Myślę tutaj o kompleksie Baltic Park Molo, czyli te takie wysokie białe wieżowce, krytykowane przez niektórych, ale tak naprawdę dzisiaj stanowiące już wizytówkę i symbol Świnoujścia, kurortu na europejski sznyt, na europejską skalę. Pierwszy z tych hoteli, hotel Hilton, stworzył niesamowicie wysmakowany design swoich wnętrz. Oni nawet na swojej stronie internetowej określają ten styl, po który sięgnęli, czy wręcz zaprojektowali, jako nadmorskie art deco. I tam faktycznie można zauważyć jakieś kształty obłe, okrągłe, które nawiązują do morskiej fali, naturalne kolory, takie ziemiste, połączone z błękitami, które oczywiście nas kierują w stronę morza. Wnętrze jest absolutnie, przynajmniej lobby, niesamowicie wysmakowane i tak jak mówisz właśnie, kipiące luksusem, klasą, ale dość powiedzieć, że hotel Hilton nawet dla tych potrzeb aranżacji swoich wnętrz zamówił serię kolaży, grafik u znakomitej polskiej artystki Anny Glik. One zdobią hotelowe wnętrza. Sąsiadujący z Hiltonem hotel Radisson na przykład, to jest też, <laughs> wydaje mi się, że fajna sprawa, zaprojektował wystrój wnętrz zupełnie indywidualnie i na przykład wykładziny nawiązują do jakichś morskich akcentów, na przykład w pokojach są wykładziny z takim śladem jakby wodnego wiru albo morskiego dna. W salach konferencyjnych też są niewiarygodne wzory na tych wykładzinach, które wyglądają właściwie jakby były żywcem wyjęte z rafy koralowej i robi to naprawdę duże wrażenie. Zresztą myślę sobie o tym, że właśnie takie miasto jak Świnoujście, może Kołobrzeg, Sopot też, bo mówimy o dużych ośrodkach wypoczynkowych, są absolutnie kluczowe dla rozwoju przemysłów kreatywnych, dla twórców, dla artystów sztuki użytkowej, nie tylko architektów czy architektów wnętrz, bo to właśnie mnogość tych hoteli, mnogość tych pensjonatów, tych miejsc, w których mamy czuć się dobrze, oni się stają jednocześnie takim wielkim sektorem zamawiających, tak?
Tak jest.
Czyli w każdym hotelu ja chcę czuć się dobrze, chcę mieć w pokoju świetne meble, na ścianie chcę mieć nie byle jaki obraz, czy nie chcę reprodukcji, tylko chcę mieć na przykład albo obraz miejscowego artysty, nawiązujący oczywiście do klimatu przyrodniczego, w którym jestem. I to widać i faktycznie właściciele hoteli, ci, którzy są za to odpowiedzialni, o to w Świnoujściu bardzo, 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 bardzo dbają. Czekam, aż to też się wydarzy na przykład w przestrzeniach restauracyjnych, gdzie nie będę miał przemysłowych serwisów, chociaż to pewnie jest może trochę mrzonka, bo wiadomo jaka to jest skala, ale zawsze mi się tutaj <laughs> majaczy pewna stara anegdota z luksusowego, ekskluzywnego stołecznego hotelu Bristol, który na swojej zastawie stołowej miał wygrawerowane skradziono w hotelu Bristol. Czyli sznyt był i projekt był tak dobry, że był obiektem pożądania i wszyscy to chcieli <laughs> mieć u siebie. Więc być może doczekamy się kiedyś, że będzie skradziono w Świnoujściu. Ale to będzie pozytywny przykład.
<laughs> To będzie bardzo pozytywny przykład i ja myślę, że też restauratorzy i hotelarze idą w tym kierunku, aby indywidualizować wystrój, wnętrze, po prostu design pod klienta, którego chcą w swoich progach gościć i to bardzo, bardzo dobrze. Zapewne te zastawy stołowe produkowane seryjnie być może w niektórych przypadkach będą unikatowe, będą tworzone specjalnie pod te wnętrza, ale Świnoujście to też przestrzeń publiczna, ta zewnętrzna, która warta jest zatrzymania się, dosłownie i w przenośni teraz podczas tej rozmowy, aby się nad tym faktem pochylić. Te miejsca, które byś wskazał jako miłośnik tego miasta, ale jednocześnie taki Jaź wędrowniczek, powiedziałabym, który każdy
Flaner, ja używam określenia flaner jednak. Ja lubię się specjalnie zgubić, nawet w niewielkim mieście.
Tak, dobrze, dobrze. Bardzo proszę. Mhm.
<laughs> Wiesz co,
Które miejsce byś wskazał jako obowiązkowe do odwiedzenia w tym duchu estetyki przestrzeni?
myślę, że to jest w ogóle karkołomne zadanie dla każdego architekta czy urbanisty, żeby stworzyć coś, co może konkurować z naturą. Każdy był nieraz na plaży przy zachodzie słońca i te widoki, te kolory każdego wieczoru absolutnie inne, są tak zabójczo fascynujące, że stworzyć coś, co byłoby temu równe, no, jest zadaniem albo karkołomnym, albo niemożliwym, ale jednak. <laughs> Myślę, że Świnoujście postawiło bardzo mocno na swoje przestrzenie publiczne. Dość powiedzieć, że dzisiaj Świnoujście to są już 3 promenady tak naprawdę. Takie przestrzenie publiczne będące trochę takim erzacem jakby spaceru na plaży oczywiście, by móc poczuć się dobrze, wykwintnie i zdrowo. Ta najnowsza to właśnie Promenada Zdrowia. Myślę, że około kilometra, jak nie więcej długości szerokiego deptaka funkcjonalnego, bo jest przestrzeń dla pieszych, dla rolkowców, dla rowerzystów, to wszystko dla tych dwóch ostatnich jest specjalnie wyprofilowane. Towarzyszy temu niespotykana skala małej architektury. Tam są i ławeczki, i prysznice, jakieś mgiełki, zacieniacze, a przede wszystkim przefenomenalnie zaprojektowana zieleń. Właściwie jest to ogród. Jest to praktycznie ogród.
Mhm.
Tuż obok na przykład, między tą promenadą zdrowia a starą promenadą powstał ogród sensoryczny, gdzie możemy zobaczyć palmy, gatunki zupełnie niespotykane w naszych szerokościach geograficznych. To wszystko jest w jakiś sposób <clears throat> technologicznie wykonane, że tam chyba jest cieplej.
Mhm.
I robi to naprawdę niezwykłe wrażenie. Potem promenada historyczna. Ona też jest wykonana z jakąś niesamowitą pieczołowitością. Rzeźby, kwietne jakieś takie kobierce, ale z tych kwietnych kobierców też są na przykład postaci ludzkie stylizowane na historyczne, to co wcześniej mówiliśmy, czyli takie dumne panie z parasolami i przywołuje gdzieś to jakiś XIX wiek albo początek XX wieku. Takie nawet drobnostki, że w strukturze posadzki starej promenady pojawiły się odciski ptaków, psów czy kotów, sprawia to, że ja czuję się tam zadbany. Tam dba się o przestrzeń, co kawałek fontanna, co kawałek jakiś mebel miejski, który chce, ten mebel, przepraszam za takie określenie, chce, żebym właśnie przystanął.
Mhm.
W dobie mediów społecznościowych ta przestrzeń aż się prosi o selfie z dobrym tłem, o fotografowanie, o chwalenie się tym, że jestem w miejscu, które jest uszyte na miarę, że jestem w miejscu, które koresponduje z tym, gdzie jest i czym chce być, albo czym jest właściwie, czyli wysokiej klasy kurortem. I tu naprawdę, naprawdę warto zgubić się w Świnoujściu, nawet w mniejszych uliczkach, warto zadrzeć głowę, zobaczyć to, co się dzieje na fasadach tych zabytkowych gmachów, ale też tych nowych, bo to też ewidentnie architekci chyba do teraz, albo na pewno do teraz wiedzą, że konkurencję mają niezwykłą i niedoścignioną i starają się temu sprostać. Warto w Świnoujściu się zgubić i zadrzeć głowę do góry i spojrzeć albo na zdobienia, albo na pomysły współczesnych architektów, w jaki sposób aranżują swoje realizacje.
To jeszcze naciągnę Cię na dwie informacje, a właściwie trzy informacje, Danielu. Gdybyś mógł wskazać takie trzy przestrzenie, w których wybrany przez nas eksponat mógłby prezentować się bardzo okazale. Wiesz, bierzemy stołek plop Oskara Zięty pod pachę i próbujemy go usytuować w trzech najbardziej efektownych, ciekawych przestrzeniach w Świnoujściu. To gdzie byś go postawił?
Oj, to znaczy, ja z miejsca bym taką aranżację wykonał na plaży <laughs> i zachęcał do oglądania tego o różnych porach dnia, bo doskonale zdajemy sobie z tego sprawę, że każda przestrzeń, architektura, sztuka zmienia swoją urodę w zależności od natężenia światła słonecznego, <laughs> pozycji słońca, a być może nawet naszego nastroju i humoru. Ale ja myślę, że w Świnoujściu nie chciałbym pchać tego rodzaju rzeczy do wnętrz hotelowych, restauracji czy jakichś tego rodzaju miejsc. Choć jest w Świnoujściu miejsce bardzo godne i zaskakujące, jest to Galeria Miejsce Sztuki 44, wyjątkowego talentu miejsce, które prezentuje od lat sztukę współczesną na najwyższym poziomie. Nie mieści się w części uzdrowiskowej, tylko w centrum miasta i myślę, że w MS44 każda sztuka będzie lśniła swoim blaskiem, ale druga myśl jest taka, że Świnoujście jest tak naprawdę eleganckim salonem właśnie w przestrzeniach publicznych. I żadnemu obiektowi artystycznemu nie urągałoby to, że mógłby być pokazywany i mógłby być podziwiany w tych dopieszczonych przestrzeniach. Im więcej sztuki w takich miejscach, tym, no, przynajmniej tak subiektywnie sobie myślę, mój urlop, mój wypoczynek, moje bycie w danym miejscu jest pełniejsze i też życzyłbym sobie tego, żeby w przyszłości Bo Świnoujście jest mądrym kurortem. To widać po tej ofercie artystycznej, po festiwalach, które są tam organizowane, po historii choćby festiwalu Fama, który stworzył tak naprawdę dzisiejszą współczesną scenę i estradę. To ja bym chciał, żeby Świnoujście dalej szło tą drogą i oprócz tego, że jest piękne, że jest wysmakowane i ma klasę, to żeby wciąż było mądrym kurortem. I to myślę, że byłoby naprawdę przepiękne.
No bo wtedy się można tam bardzo miło zadomowić, tak jak w Domu Polskim.
O tak.
Bardzo dziękuję, Daniel Żródlewski. Zapraszamy do śledzenia wystawy i do odwiedzania Świnoujścia dobrą porą, każdą porą w zasadzie.
Zimą tam jest najfajniej, bo nie ma ludzi, a i zachody słońca wczesne i piękne. <laughs>